Ostatnio tak sobie przeglądałem Steama, co aktualnie jest na promocji i znalazłem to. Pomyślałem, muszę to mieć. I w ten oto właśnie sposób powstał ten odcinek. Więc witam was w Goat Simulatorze w 2022 roku. No spójrzcie tylko na tą kózkę, jaka pocieszna. Dobra, co jak co, ale ta koza ma bardzo Ała. Chciałem właśnie powiedzieć, że ma wielką moc, ale co się dzieje z jej głową? Rower na dachu? Czy mogę biegać po ścianach? No w sumie to by było dziwne. No dobra, ta gra jest dziwna po prostu. Łoż ty! Gdzie jest ten rower? Mogę jeździć na rowerze. To jest. No dobra, może nie mogę jednak. Pod ziemią byłem przez chwilę. Może mogę, ale nie umiem. Z tego co widziałem, to pod E mogę łapać rzeczy <laughs> językiem. Dobra. Weźmiemy... Oj, przepraszam. Niechcący uszkodziłem stację benzynową. Łoż ty! Ale aż tak? <laughs> Nie no. Proszę się przesunąć. Chcę tylko zrobić zakupy. O, zabiorę sobie to. O. I idziemy się napić. Coś ty powiedział? A panu co się stało? O. Chyba pan ma problemy z chodzeniem. Chodź. Co to? Figurkę jakąś zdobyłem. Puśćcie mojego języka. Mogę zamknąć to jakoś? O, ty, gdzie on zniknął? Co ty tu robisz? Jak tyś tu się dostał? Idziemy na górę. Tylko jakby się tam dostać. Co to jest? Ty, materac. Można na nim skakać. Dobra, odbijam się z materaca na górę. Ciężki jesteś, gościu. Dobra, już prawie. I teraz. Jesteśmy. Oj, a raczej ja jestem. Chodź tu, Zbigniew. Może jak trochę wyżej podskoczę, to... No nie, no. Już tak blisko. No i poleciał. O nie, jest tu. No dobra, jednak nie. Tak, to koza. O, wybacz mi za to, ale zmusiłeś mnie do tego. A, nie no, ale typie, czy ty musiałeś zrobić to sam? Ty, a mogę... <gasps> Mogę latać! Ojejku, o co jest? Dźwig! <laughs> Jestem na dźwigu. Ty, co ty tu robisz? Nie było ciebie tutaj przed chwilą. Czekaj, jakby to zrobić? Oj, przepraszam, nie chciałem! Lecę po ciebie! No chyba już nie zdążę. A... Co się stało? A mogę teraz... Ty, mogę. On poleciał? Płosz ty! Co na placu zabaw robiła bomba? Ty, druga koza. Siema. Czy my się trzymamy za języki? No nie. Ty, a tamten to co odwala? Jaki drifter szalony. Ło, ale ostrożniej. Dobra, rozwalę mu ten samochód. Mogę cię złapać językiem? To się musi udać.
Ach, mam go! Mam go! Co się dzieje? Andrzej Weno, zwolnij, nie nadążam! Co się dzieje w tej grze? Dobra, ja się puszczam! Oj, chyba wam picie wywaliłem. A tylko za to co? Ciebie też mogę złapać za język? Chodź, idziemy. Ja sobie wezmę tą figurkę stąd. Ty, gdzie ja jestem? Widzę ciemność. Łoż ty. To wygląda trochę niepokojąco. Dobrze, kłaniać się, kłaniać. Tron jest pusty. Czyli to dla mnie. Ty, ale nie pal. Mam czaszkę na sobie. Jakiegoś demona. Czy w sumie sam nie wiem czego. Ciekaw jestem, czy daje mi ta czaszka jakieś specjalne zdolności. Łopa, ale żem poleciał. Ty, ja w sumie mogę tak latać. Cyk. Uf, na drugi koniec miasta normalnie. Ty, a mogę się w jakiś sposób tego złapać językiem? Da się strzelać jakoś językiem na odległość? Ej, co ja załączyłem? Au. Halo, jest ktoś w domu? A to widzę, że to takie bardziej biuro nawet. Pff, znokautowany piłką do kosza. Koza 1, człowiek 0. Ty, wstał. Leżeć. Biorę cię ze sobą. O, przepraszam, przepraszam. Lekkie problemy. Zabieram sobie ten rower. Dobra, tylko jak się nim jeździ? Uż. O, mogę skakać tym rowerem. Dobra, mamy to. Rower na zewnątrz. Jak tym się skręca? O, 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 jestem. Ała. Dobra, mistrzem jazdy na rowerze nie jestem, ale... Ty, ja mogę jechać tym? No nie, no. Pewnie, że nie. Ty, co ja zrobiłem? Można slow-mo załączyć. A skąd tu się wzięły te kozy? Kozy z nieba spadają. Czekaj. R. Ty, jak klikam R, to mogę zrzucać kozy z nieba. Ojeju, lagi, ale lagi. Za dużo kóz. Ta gra nie jest najlepiej zoptymalizowana. Albo mój komputer nie jest najlepszy. Chyba obie opcje są prawdziwe. Noż. Ty, mogę nawet beczeć. Ba. Ty, a co to za zgromadzenie ludowe? Dobra, gościu, teraz ja zostaję mówcą. Wracać! Słuchać mnie. O. No. Ej, idź stąd. Sio. Poszedł. Co ty tu jeszcze robisz? Co ty robisz? Wynoś się z mojej sceny. Ale ja tu jestem. Patrzeć się na waszego nowego władcę. Chciałbym ogłosić, że zostaję pierwszą kozą prezydentem. Oraz że widzowie mają zostawić lajka i suba. Dobra, ja stąd jadę z tego miasta. Co się dzieje?